Niepokalane serce Maryi, które dzisiaj wspominamy w liturgii, zostało otwarte dla nas na Kalwarii słowami konającego Chrystusa: Niewiasto, oto Syn Twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka Twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Pod krzyżem Maryja stała się matką wszystkich odkupionych przez Chrystusa ludzi. Przyjęła w swoją macierzyńską opiekę Jana i przyjęła każdego człowieka. Odtąd największą troską jej niepokalanego serca jest wieczne zbawienie wszystkich ludzi. To słowa świętego Jana Pawła II z 1997 roku z Zakopanego. Nasz codzienny różaniec jest dziś, w sobotę po uroczystości Serca Jezusowego, uwielbieniem Maryi. Jest zapatrzeniem w jej pełne miłości serce. Oto ona jest nam dana jako pomoc na drodze do zbawienia. Maryja to ta, która była przy Chrystusie w najbardziej trudnych dla Jego serca momentach. Teraz jest z nami w naszych zmaganiach, krzyżach tego życia, w naszych trudnych momentach. W jasnogórskiej ikonie wpisane jest to troskliwe, pełne miłości serce Matki. Wypisane jest ono na jej twarzy. Oby i nasze spojrzenia były pełne zatroskania o braci. Każdego dnia starajmy się stawać pod krzyżem naszych bliskich poprzez cichą modlitwę, dobre słowo oraz pełne pokoju spojrzenie.